Siemano, witajcie, ja jestem Michael. Witam Was w filmie, gdzie pogadamy sobie o Watch Dogs 2. Gry przedstawiającej jakby świat hakerów. Wcielimy się tam w tytułowego Markusa, który jest hakerem. Co mógłbym o tej grze powiedzieć? No gra ogółem ma być ziomalska do bólu. Co mi szczerze mówiąc się nie podoba, bo w poprzedniej części wcieliliśmy się w po prostu człowieka, który szukał zemsty. Tutaj bardziej się wcielimy w takiego ziomala, który po prostu się będzie buntował przeciwko organizacji działającej w tym całym mieście. W grze ma być oczywiście też dobrze zrobiony parkour. Bohater będzie się poruszał efektownie. I oczywiście też możliwość, będzie też dobrze zrobiona możliwość walki. Będzie tam też parkour, tak? No parkour to akurat powinien tam być. No, to jest akurat Ubisoft. Ubisoft będzie jakby będzie robił ten parkour, tylko nie wiem, Markus ma, poza tym, że będzie dobrym informatykiem, ma się też doskonale poruszać po całym mieście. Nie wiem, może to wpłynąć też na optymalizację gry, ale niekoniecznie. Mam nadzieję jednak, że wszystko będzie szło płynnie. Efektowny parkour to będzie także dodatek. Będzie można także oczywiście ruszać się różnymi pojazdami i w ogóle, więc myślę, że chyba jednak będzie tutaj bardziej się, ludzie będą się bardziej poruszać pojazdami niż używać parkouru. No, może tak to powiem. Jest też także możliwość hakowania osób w pobliżu, też możliwość hakowania różnych pojazdów. W grze też można sterować różnymi dronami, jak i też robocikami hakującymi. No ja jednak mam nadzieję, że z tej gry że Ubisoft nie zrobi z tej gry jakiegoś ziomalskiego, jakiegoś jakiejś gry gangsterskiej, tylko zrobi taką porządną, taką dobrą grupę hakerów. Zapomniałem jeszcze dodać, że w grze będzie dodawane też możliwość wzięcia jakiejś broni. Broni z drukarki 3D, bo jednak żeby legalnie, bo jednak nie mają legalnie, bohaterzy tutaj nie mogą legalnie zdobyć jakiejś broni, to zdobędą jakiś, to zdobędą ją po prostu przez drukarkę 3D. I tyle. No jednak największą, jaką mam obawę przed tą grą, to taką, że mogą zrobić z tego jakąś, że mogą z tego bohatera zrobić osobę, który będzie jakimś tam ziomalem, jakimś jak w latach 90. No, to tyle. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Dajcie łapkę w górę, trzymajcie się. Yo!